Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa, i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie. Moi kochani, po raz trzeci słyszymy w tym miejscu podczas naszej pielgrzymki w Fatimie testament Pana Jezusa z krzyża. Jeżeli będziemy kontemplować te kilka zdań fragmentu świętego Jana, który stał pod krzyżem obok matki, to właśnie jemu, do niego Pan Jezus się zwrócił: Synu, oto matka twoja, a do matki, oto syn twój. Święty Jan prezentuje całą ludzkość. Maryja, Matka Jezusa, staje się naszą matką. I przez wieki od tamtego momentu i do końca świata będziemy się zwracać do niej jako do naszej Matki, tej niebieskiej. I bardzo często do niej zwracamy się. Prosimy ją o pomoc, o wsparcie, o orędownictwo Pana Jezusa. Po raz kolejny będąc w Fatimie, a już tych pobytów tutaj jest wiele w moim życiu, zawsze każda pielgrzymka jest inna. I podczas każdej pielgrzymki rodzą się inne refleksje, inne prośby tej przywożę w swoim sercu. I również dzisiaj, kiedy człowiek, będziemy odjeżdżać, też zostawiamy twoje, swoje serce i każdy z was też niech się zawierzy Matce Bożej, tak osobiście, chociaż jedno słowo, żeby ona zawsze czuwała nad nami, miała na swojej opiece. Taka była wola Pana Jezusa i my jako do Matki bardzo chętnie się zwracamy, prosimy o pomoc. I to orędzie, które tutaj padło już podczas naszych rozważań, zwłaszcza te dwa, dwie, dwie części orędzia, czyńcie